Gdy jesienne mgły otulają ogród, z mgły wyłaniają się jeszcze piękne kwiaty w ogrodzie. Chciałabym Państwu przedstawić tą niezwykłą, maleńką bylinkę, bardzo intrygującą, bardzo piękną. Ja miałam Państwu zamiar przedstawić ją w następnym sezonie, ale roślinka najwidoczniej uznała, że chce być przedstawiona w tym sezonie. Jest to bardzo piękna bylinka. Ona występuje w Polsce w stanie dzikim, ale jest bardzo rzadka i została wpisana do Czerwonej Księgi, ponieważ jest zagrożona wyginięciem i nie wolno jej pozyskiwać z terenów dzikich. Znajduje się w Polsce na niżu, na podmokłych łąkach i na skrajach lasów. Jeżeli chcą Państwo tą roślinkę mieć, to można ją sobie kupić chyba niemal w każdym ogrodniczym sklepie internetowym. Przedstawiam Państwu goździk pyszny, choć wcale nie pyszny, ponieważ jest niejadalny. Dlaczego pyszny? Bo być może pyszni się swoimi przepięknymi kwiatami. Kwiaty są bardzo delikatne, pierzaste, różowe, bardzo wyglądają pięknie na roślinie. Ja się bardzo cieszę, że udało mi się kupić tego goździka, ponieważ zafascynowały mnie oczywiście jego niesamowicie ciekawe kwiatuszki. Liście są podobne do liści goździka brodatego, tylko są one dłuższe, bardziej wąskie i powiedziałabym, że jest ich dużo więcej. Byłabym bardzo zadowolona, gdyby ten goździk pyszny rozsiał się czy rozmnożył w ogrodzie. Jeżeli jest rzadki, no to należy podejrzewać, że może słabo się wysiewa, może bardziej się rozrasta. Nie wiem, nie znam tej roślinki, mam ją po raz pierwszy w ogrodzie. Kwiaty pojawiają się od czerwca do września, ale ponieważ w naszym ogrodzie wciąż nie mieliśmy przymrozków, najniższa temperatura nocą to +1 stopień, więc goździk postanowił sobie zakwitnąć. Lubi miejsca słoneczne, półcieniste i oczywiście wilgotne. I tutaj takie miejsce właśnie ma. Półcieniste pod jabłonią i oczywiście wilgoć, ponieważ tak jak wszystkie tutaj inne roślinki jest ściółkowany. Naprawdę jest to bardzo piękna roślinka. Ja Państwu za chwileczkę przybliżę i pokażę. Tutaj ten kwiat już przekwitł, tutaj ma pąki, tutaj też jest pąk. Nie, zaraz sprawdzę, czy pachnie.
Czy się wysiał? Nie wiem, coś tutaj się wysiało, ale może to być odętka, ponieważ odętka jest naprawdę bardzo ekspansywna, a niemożliwe, żeby się wysiał już tak szybko. Nie widzę tutaj, chociaż tutaj był kwiat i przekwitł, ale to jednak jest niemożliwe. Bardziej mi to przypomina odętkę, no ale mogę się mylić. W każdym razie zostawiam tutaj te roślinki i będę obserwowała wiosną, co to jest. No liście nawet podobne, ale nie wiem, nie potrafię powiedzieć, ponieważ jest to maleńkie. Zaraz sprawdzę zapach. Nie czuję zapachu, nie ma żadnego zapachu, nie pachnie tak jak goździki kamienne, brodate, bardzo pięknie, ale myślę, że już ta sama jego uroda, te pierzaste kwiaty są naprawdę takie delikatniutkie, są bardzo tajemnicze i piękne. Bardzo się cieszę, że zakwitł, ponieważ mogłam rzeczywiście porównać i sprawdzić, że kwiaty wyglądają tak, jak na zdjęciu w sklepie internetowym. O, proszę Państwa, ale ja czegoś tutaj jeszcze nie dostrzegłam. Nie dostrzegłam, że przecież goździk ma tutaj też kwiaty. Proszę spojrzeć, może na ciemnym tle będzie inaczej, te kwiaty inaczej będą wyglądały. Naprawdę są bardzo, bardzo śliczne, bardzo takie delikatne, różowe. I myślę, że poszczępione. Myślę, że jest się czym zafascynować. I skoro tutaj też jest taka dłuższa łodyga kwiatostanowa, jaką wysokość osiąga? Tak około 40-50 cm mniej więcej. Oczywiście sama roślina jest dużo niższa, natomiast pędy kwiatostanowe są po prostu troszeczkę wyższe. A może na czerwonym tle będzie ładniej wyglądał? Zaraz to jakoś spróbuję Państwu pokazać. O, myślę, że teraz widać o wiele lepiej. Proszę spojrzeć, jak wyglądają te bardzo ciekawe kwiaty goździka pysznego.